Siemka, do mojego klubu Brawl Stars dołączyło dzisiaj dwóch widzów, pomyślałem, fajnie pograliśmy sobie. Jeden z nich spytał się mnie, czy chce jeden kontra jedne, uznałem, że zaproszę jeszcze kolejnego typa, pograliśmy i stało się to. Jedna osoba grała Tickiem, a inny Tarą.
Okay, let's do this.
Myślałem, że jestem dobry, ale widzowie lepsi, dołączajcie do klubu. Tara wygrała, brawo.